Patrycja Staszek, trenuję w klubie Bushikan.
Czyli Szczecinianka z pięknym medalem.
Jest to medal złoty i zdobyłam go w kumite indywidualnym.
Kumite, czyli walka. To odważna z ciebie dziewczyna. Nikogo się nie boisz?
No nie. <laughs>
To opowiedz, ile tych walk musiałaś stoczyć, jak ci w nich się układało.
Stoczyłam 3 walki. Pierwszą walkę walczyłam z wysoką dziewczyną, ale wygrałam 4-0. Później to wygrałam w następną 4-1, a z następną 0-0, bo miała cały czas kinshi. I w końcu tym kinshi przegrała.
Czyli to już była finałowa walka, bardzo zacięta i wyrównana. Nie było tam łatwo o sukces.
No tak.
Ale miałaś inicjatywę i przewagę, bo to rywalka miała te takie mniejsze kary.
Tak.
Zadowolona, szczęśliwa, marzyłaś o takim złotym medalu, czy spodziewałaś się, że pójdzie tak dobrze w Pucharze Świata WUKF w Szczecinie, że zdobędziesz złoto?
No nie spodziewałam się tego, naprawdę bardzo się cieszę i to jest moje na razie największe osiągnięcie.
Tylko ten jeden dziś medal w kumite, może jeszcze coś tam w kata się udało zdobyć albo w kumite drużynowym.
Tak, zdobyłam jeszcze medale. Zdobyłam brąz w kata, srebro w kumite drużynowym i złoto w kumite indywidualnym.
Czyli wszystkie medale, jakie były możliwe do zdobycia, to po prostu musiałaś je zdobyć.
Tak. <laughs>
No bo jak to by wyglądało wracać do domu tylko z jednym krążkiem?
Tak.
Będzie w domu jakaś nagroda?
<laughs> Raczej tak. W ogóle moja nagroda to jest właśnie ten medal i się naprawdę bardzo cieszę. To wielka satysfakcja, bo dużo ćwiczyłam i dużo pracowałam na taki medal.
To bez dwóch zdań, bo taki medal łatwo nie przychodzi. Trzeba naprawdę wiele potu wylać na treningach, ale chyba warto dla takich chwil jak dzisiaj.
<laughs> Bardzo warto.
To jeszcze powiedz mi, kto jest tam twoim trenerem w klubie Bushikan Szczecin?
Moim trenerem jest Paweł Bombolewski.
To wielki mistrz, to nic dziwnego, że zdobywasz te medale. Już zdążył ci tam pogratulować, pochwalić za występ?
Tak, <laughs> pochwalił.
Rozumiem, że to są takie najpoważniejsze twoje pierwsze w karierze medale zdobyte w zawodach Pucharu Świata.
Nie, to nie jest mój pierwszy. Mój pierwszy medal na większych zawodach Mistrzostwach Świata w Bratysławie w Słowacji. Dostałam brąz, a to były wtedy moje pierwsze zawody, to są moje drugie, takie poważniejsze.
To pięknie twoja kariera się rozwija. Co zawody, to są medale. To tak to mnie chyba leciutko tak oszukuje, że taka ciężka praca. Przecież to chyba wszystko tobie łatwo przychodzi, skoro co start, to jest medal.
Nie przychodzi łatwo, naprawdę pracuję na treningach i jak się pracuje, no to to później wychodzi, jak się starałam na treningach, a ja naprawdę zazwyczaj daję z siebie wszystko na treningach, a to później wychodzi na zawodach.
A większość twoich rówieśniczek i rówieśników to gdzieś tam siedzi przed tym komputerem, gdzieś tam się obija na tych kanapach, gdzieś tam w tych telefonach grzebie, szuka po tym internecie. Chyba jednak mimo wszystko lepiej jest mieć jakąś taką pasję i marzenia, które można zrealizować.
Tak, naprawdę.
Czyli nie żałujesz swojego wyboru?
<laughs> Nie żałuję.